Hej, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Star Treka. Mam nadzieję, że oglądaliście poprzedni odcinek i na ten także czekaliście z niecierpliwością. No widzicie, jeden dzień. Ojej. Początek odcinka, ja już ginę, co? <laughs> No niestety, spróbujmy ponownie. Dobra, to była jakaś scenka jeszcze przed tym rozpoczęciem.
Jim, did you see that? We're trapped. How are we going to evacuate the crew?
Możecie tutaj chwilę posłuchać, o czym mówią.
Tamar, weapon status.
Main weapon systems are now offline. Situation is critical.
Need to give those shuttles a fighting chance. Got anything we can use?
Postaramy się na sprincie przeskoczyć.
This station was not designed to withstand this type of attack.
Dobra, hop, Spock, uda się.
Tamar, is it possible to arm the subspace relay tower and convert the energy into some form of weapon?
A, ten bez rozbiegu normalnie się, wiecie, wybił.
I suppose it may be possible, but you would need to reroute the station's power structure, but it would only afford you one highly charged shot.
I tyle.
One shot may be all we need.
You're a genius, Spock. Let's go.
Słyszeliście, dostałem pochwałę. Jestem geniuszem. Giń. A co Kirk robi? Stoi i dupy nie rusza. Jak można być takim głupkiem? A uda się do stacji zasilającej, okej.
We are outside the power station.
What now?
The power station's most sensitive areas are locked down.
A obejdźmy sobie automatycznie, bo jak zauważyliście, trzeba drzwi otworzyć.
My schematics show that you can gain full entry in the security room.
To było gdzieś tu. Ta. To było na samej górze. A to było tu, okej. Baza kosmiczna. Stacja zasilania. Widzę czerwony ludek. Jaki fajny dinozaur czerwony. A ty co robisz?
It appears they do not know we are here, Captain. This should give us a tactical advantage.
Couldn't agree more. Let's keep quiet.
Rozumiem, rozumiem. Dobrze, to chyba jakoś musimy coś inaczej zrobić, ponieważ ciężko będzie. Jakoś tak go obezwładnić w ten sposób, żeby nikt nas nie zobaczył, co? Tu jest jeden, który nam blokuje przejście, tam jest drugi.
Co my tutaj mamy? Czekajcie, tylko sprawdzę sobie godzinkę. Oho, dobrze, rozumiem. A kolega na górze... Zostaw już go, Jezu, oderwij mu ten łeb. Nas tu nie ma przecież. Co wy od nas chcecie? Brać kod. O, to mi się podoba. Kirk, chodź tu. Ale to nie działa.
We're inside.
Dobra.
You need to disable the security at the console.
Obejdźmy sobie. Ja jestem po lewej stronie, to znaczy teraz ja... To jest krótki sygnał. To troszeczkę fale są wyższe. O! Nie. Długość tak. O, teraz jest idealnie.
Good work. You will now be able to get into the inner control room.
Good work.
I have marked it on your tricorders.
Dobrze. Skaczemy sobie i przechodzimy dalej. Co tutaj mamy za ścianą? Jeden gościu, który przychodzi do nas. Tyle na razie widzę. Proszę pistolet. Okej, to już się nie masz za tobą. Neutralizacja. Ja jestem chyba mistrzem neutralizacji, co? Głupku, no. No i gdzie on jest? Tam jest. No i jeszcze jeden na górę idzie.
No nie udało się niestety tego wszystkiego po cichu zrobić, ale udało nam się znowu tego...
Look out! There's more!
Gdzie? O Jezu.
Why are the Gorn showing such intense interest in the base's auxiliary power system?
Gdzie on jest?
This is highly concerning.
Beznadzieja. Zabiłeś go? Czy jednak nie? Już sam nie wiem. Amunicja, poproszę amunicję. O, życie! To nam się bardzo przyda. A tutaj mamy przejście. Później z niego skorzystamy. Kurczę, cały czas deszcz pada za oknem. Możemy tutaj wejść? Tak, możemy, tylko musimy sygnał dopasować. Nie, to nie ten. Ten jest wyższy. Dobrze. Jest taki szalejący, to był pierwszy. A to są te, to są te. Dobrze. Coś tu ciekawego mamy? Podnieść ogniwo zasilające, ale gdzie mam go wsadzić? Nie wiem. Jak znajdę miejsce, to wtedy włożę. Znalazłem. Wziąłem stąd. Dobra, bierzemy. Ej, ale mi ręka swędzi. No i mamy miejsce, gdzie możemy włożyć nasze ogniwo zasilające. Klik i klik. Nie wiem, co to dało. Małe mniejsze jest. To już byliśmy tam, nie byliśmy jeszcze. I tam też nie byliśmy. Najpierw to. Ojej, tutaj też sygnał trzeba dopasować. To mamy taki delikatny. Jest szalejący. No i to mamy tak. Udało się. Co to? Na razie z tego co zauważyłem, nie można nic z tym zrobić, to lećmy dalej ku celu misji.
Ku celowi powinienem powiedzieć. Dobra. Oczekiwanie na partnera. Kirk, chodź do mnie.
I await your orders, Captain. We have arrived in the control room.
What do you see? Please report.
All three of the cores are offline.
It is just as I feared. The Gorn are trying to disable the station by starving it of power. We must reverse their actions.
What do you need us to do?
If the Gorn wanted to disrupt the power, it is logical that they would tamper with the circuit panels.
T'mar, how do we find the circuit panels?
Use your tricorders. Can you see where the main power lines lead?
Follow the power lines to the circuit panels. Got it.
No bo to chyba, z tego co pamiętamy razem, to były... O, właśnie w tym pomieszczeniu tutaj było taki...
I have located a panel. The enemy has clearly tampered with it.
Can you repair it?
Oj! Pierwsza moja porażka i już życia nie mam. Już rozumiem, dlaczego tutaj apteczka jest. Aha, to na dwa. Rozumiem. O. To ja poproszę, żeby życie mi się zregenerowało.
One core is back online. Only two more to go.
O, tylko dwa. Tylko dwa nam zostały. Jak miło, prawda? Tutaj coś było? Nie? To nie tutaj. <laughs> Jak miło, prawda? A, tam na górze jest jedno. Widzicie? Musimy to sprawdzić. A najlepiej to pójść po prostu do tego miejsca. Dobra, przeskakujemy sobie. Miejmy nadzieję, że nic nam na twarz nie wyskoczy wtedy, kiedy będziemy starać się włączyć to zasilanie. To już możemy zeskoczyć i iść dalej. Kirk jak zwykle nie wie, co ma robić.
This panel has been compromised.
Can you repair it?
Jeden. Okej. A. Nie wiem, co zrobiłem. Udało mi się. Nie wiem, co zrobiłem, ale zrobiłem.
Just one core remaining. Please hurry. We are running out of time.
Dobrze, dobrze. Tam jesteś.
Głupek. Dobra. Teraz patrz, chłopie. Widzisz? Zostałeś zneutralizowany. Śpij, kolego. Nawet w powietrzu będziesz spał. Ojej, a czemu woda się wylewa? Tutaj woda się wylewała? Może. To mamy windę. No musimy uruchomić, żeby... Zejdź z niej, głupku jeden.
This panel has been compromised.
Can you repair it?
Nie, nie mogę go zabrać. Dobra. Ojeju, to nie to. Dobrze. Chyba muszę okrężną drogą, wiecie? Żeby się te styki nie połączyły razem. Co to nie jest na czas, to co nam szkodzi. Klik. Nie udało się.
All three cores are online. We can now reroute power to the relay tower and weaponize it.
Come on, Spock, let's go get that power rerouted.
Czekajcie, muszę tego kolegę na górze obezwładnić. No dobrze. Się kolega... Dwóch kolegów mamy. I dwóch idzie właśnie w tym samym kierunku. Nie. Tutaj ten kolega. Kirk, odejdź stąd. Może. Jaki ty niemyślący jesteś. Neutralizacja. Idealnie. Nie, on zostanie gdzieś na górze. Jezu. Uj. Opa. No ja Spock, wszystko to... Glancuś, elegancuś, wszystko idealnie zrobiłem.
Captain, the Gorn ships continue to assault the base. If we do not arm the relay tower soon, there will be no starbase left to defend.
Nie wiem, co ja mam zrobić. Obejdź, okej. Ja jestem po prawej, tak? A, to ja muszę tylko tutaj w kółeczku kółeczku robić. Okej. Udało się. Powiem się nadpisałem.
Full power has now been rerouted to the relay tower.
Did you ever have any doubt?
The odds were against you. However, I suspect that has not slowed you down in the past.
To tutaj było? Było.
I'll take that as a compliment.
Tamar, we will immediately proceed to the relay tower.
I will guide you through the weaponization process once you arrive.
Oj, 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 oj. Uff, aż. Kirk. Uff, w ostatniej chwili. Udało się. Dobra. Lecimy dalej. Możemy chyba stąd spadać, prawda? Czy jeszcze nie? Otwórzmy sobie drzwi. Banzaj. Może tędy. Może mają rację, że tędy trzeba iść. Co jest? Tam coś jest? A ja wiem, gdzie my jesteśmy. Ja wiem, gdzie my jesteśmy, dobra. Nie w to pomieszczenie weszliśmy. No to więc trzeba na górę pójść. Ja mam nadzieję, że dojdziemy w końcu do naszego celu głównego. Chyba nie zauważyłeś nic, widzę. Dobra. Oho! Dobra. Udało się przymknąć koło niego. A i tak nie ruszymy. I znowu wejdzie tu. O, idzie jeden tam. Jeden. A, tam jest jeszcze czerwony. Mądrzejszy od nich wszystkich. A tu mamy ogień. Że gdybym ja był na jego miejscu, to ja bym już siebie widział.
Da się jakoś do niego na górę wejść? Bo jakoś nie właśnie... Nie, właśnie nie, Kuba, nie tak. Zły moment wybrałeś. Tak spojrz, patrząc taktycznie, to zobaczcie, on teraz będzie szedł. Ja się muszę odsunąć. Halo! Ja tu stoję. Może byś mi nie zagradzał. Zobaczcie, prawda? On teraz będzie się patrzył w tą stronę i nam nie pozwala inaczej przejść. Ale jak on zacznie w tamtą stronę iść, to możemy za nim ruszyć. Ty głupku jeden, no! Kirk, jesteś najbardziej idiotycznym bohaterem w tej grze. Wszystko ładnie, cicho chcemy zrobić, ale nie, ty musisz wszystko zepsuć. Głupek.
I require your assistance with this door, Captain.
No idź. Jeju. No coś tacy drętwi są. Dobra, jedziemy turbowindą.
We're gonna need to go outside. Spock, get suited up.
Baza kosmiczna, wieża transmisyjna.
No way we're getting through that mess.
Tamar, we have come to an impasse. Please advise.
Spock, my records show that the ETT is available in your area.
T.
What the hell is an ETT?
It is an engineering transport tool. It allows the transporting of matter over short distances. It may allow us to proceed.
The ETT may allow you to circumvent some of the damage in your path.
A, to musimy znaleźć ETT. Dobrze, ale oto takim miłym akcentem na samym środku ekranu dwóch naszych głównych bohaterów, Spock i Kirk. Żegnają się z wami, ja także z wami się żegnam. Dzięki, że oglądaliście kolejny odcinek ze Star Treka. Mam nadzieję, że wam się podobało, że zostawiliście już łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Więc dzięki jeszcze raz. Do zobaczyska. Trzymajcie się. Cześć.